Cześć, witajcie na moim kanale. E, Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak e, wykorzystać formułę X wyszukaj na konkretnych danych. Tutaj mamy dane dotyczące konkretnych turystów, którzy e, chcą skorzystać z usług konkretnej restauracji. W pierwszej kolumnie mamy imię, w drugiej kraj, który jeszcze chcemy uzupełnić, w trzeciej stolica, kolejna to restauracja oraz kwota wydana w złotówkach. Naszym zadaniem, tak jak już wcześniej wspomniałam, jest wypełnienie tej komórki, a żeby to zrobić, w, w arkuszu numer dwa mamy kraj i stolicę. To teraz przejdźmy do wykorzystania naszej funkcji. Do tego celu potrzebujemy jakby pomapować, wyszukać stolicy z arkusza numer dwa. W tym celu używamy funkcji X wyszukaj. Wybieramy konkretną szukaną wartość, czyli w tym wypadku stolica, czyli Rzym. Następnie przechodzimy do arkusza numer dwa. Wybieramy całą kolumnę B, ponieważ to jest tablica, z której chcemy odnaleźć naszą stolicę. Następnie zwracaną wartość, czyli kraj, który odpowiada konkretnej stolicy. Jeżeli nic nie znaleziono, zostawiamy puste, a jeżeli chcemy uzyskać dokładne dopasowanie, w tym celu wpisujemy zero oraz zamykamy formułę. Żeby uzupełnić w całej kolumnie nasze dane, przyciągamy do dołu lub klikamy dwa razy na krzyżyk, tak jak to zrobiłam. Dzięki temu widzimy nasze stolice i kraje.